Dzień dobry wszystkim, tutaj Grubszy, Chudsza idzie pobiegać. Jadę sam na poczciwej starej Suzi, Suzuki XF 650 Freewind. Jazda sprawia mi dalej ogromną radochę, kurde. Posłuchajcie tego. No, chciał wyjechać tak na pewniaka szybko tą taksą. Jak ona brzmi na tym przelocie, no to to jest poezja. No, napierdziela kapiszonami jak Kałasznikow. Uwaga, będę kichał. Jadę najpierw na fontannę. Tam jestem umówiony. Znaczy umówiony. Kto będzie chciał, to przyjedzie. To jest rocznik 98. No biję się z myślami, czy ją wystawić, czy ją sprzedać, czy jej nie sprzedawać, czy może zostawić dla chudszej. Może da się ją troszeczkę obniżyć na sprężynie. Na pierwsze moto idealna, bo to 48 koni, 50 Nm. Krzywdy nie zrobi. A silnik i skrzynia pancerna, kurde. No jest toporny w obsłudze, no jest, no ale to dual sport, kurde, wsadzasz kostki. A też myślałem, żeby wsadzić właśnie opony kostkowe, z przodu widelce od DR-ki, bo to ten sam silnik, nie? DRK 650. I front pasuje, kurde. Wyższy skok i moto do zabaw.
No to teraz pomalutku, po cichutku.
Jedziemy do Chicago, jedziemy do Chicago. Mamy Michała z tyłu, zaraz go puszczę z przodu, bo ja będę hałasował, nic nie będzie słyszał. A może chcesz pierwszy, kurde, bo <laughs> będziesz miał głośno!
Nie przeszkadza.
No wyciągnąłem DB Killer, kur. Mam w razie W w kufrze. Ja i tak rzadko nią jeżdżę, to niech trochę pohałasuje, kur.
Pojechał znowu jaki, ale bez żarcia.
Ta, no.
Albo szuka teraz zamówienia, nie? Czy on gdzieś robi?
Nie wiem właśnie, jak to Glovo chyba.
No bo na tych A, no to czyli zamówienia szuka, zbiera, skąd odebrać? No ale fajne, słuchaj, jeździsz se po mieście motorkiem, kurde.
Nie ma sensu.
Siema! Muskasz, kurde, skrzynię w górę czy w dół i zmienia bieg. No, 9,8 rocznik, babcia, 26 lat. Jadąc na XF-ie mam piosenkę w głowie, jak dinozaury wymarły, jedyny egzemplarz to ja. <laughs> Bo takich już nie ma. Tam było io, io, io. Ojejku, dobrze, że tego nie czujecie. Wystarczy, że ja czuję za was. Napisz mi,
No.
co chcesz zrobić. O, może tak. No, taka sama waga.
Tak?
No, 170.
O, no. To ta zalana tyle waży.
No.
Chyba nie? 168?
No.
To nie wiem.
No nie wiem, co tam się stało. Na pewno widziałem motocyklistę. Dobra, panie i panewki. Słyszeliście, jak Suzi Bangla?
Kurde, tu dwa pasy skrętne zrobili, a tam kurde się korkuje, nie? Dziura.
Słyszeliście, jak Suzi Bangla? Mówię, sprawia wiele radochy jazda nią. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć. A Michał pewnie też.